Z Apokalipsy świętego Jana, rozdział 8. A gdy otworzył pieczęć siódmą, zapanowała w niebie cisza prawie na pół godziny. I ujrzałem siedmiu aniołów, którzy stoją przed Bogiem, a dano im siedem trąb. I przyszedł inny anioł i stanął przy ołtarzu, trzymając złote naczynie na żar. I dano mu wiele kadzideł, aby złożył je w ofierze z modlitwami wszystkich świętych na złoty ołtarz, który jest przed tronem. I wzniósł się dym kadzideł z modlitwami świętych z ręki anioła przed Boga. Anioł zaś wziął naczynie na żar, napełnił je ogniem z ołtarza i rzucił na ziemię. A nastąpiły gromy, głosy, błyskawice, trzęsienie ziemi. A siedmiu aniołów, mających siedem trąb, przygotowało się, aby zatrąbić. Pierwszy zatrąbił, a powstał grad i ogień pomieszane z krwią i spadły na ziemię. A spłonęła trzecia część ziemi i spłonęła trzecia część drzew i spłonęła wszystka trawa zielona. Drugi anioł zatrąbił i jakby wielka góra zionąca ogniem została w morze rzucona, a trzecia część morza stała się krwią i wyginęła w morzu trzecia część stworzeń, te, które mają duszę. I trzecia część okrętów uległa zniszczeniu. Trzeci anioł zatrąbił i spadła z nieba wielka gwiazda płonąca jak pochodnia, a spadła na trzecią część rzek i na źródła wód. A imię gwiazdy brzmi Piołun. I trzecia część wód stała się piołunem i wielu ludzi pomarło od wód, bo stały się gorzkie. Czwarty anioł zatrąbił i została rażona trzecia część słońca i trzecia część księżyca i trzecia część gwiazd, tak iż zaćmiła się trzecia ich część i dzień nie jaśniał w trzeciej swej części i noc podobnie. A ujrzałem i usłyszałem jednego orła lecącego przez środek nieba, jak mówił donośnym głosem: Biada, biada, biada mieszkańcom ziemi z powodu pozostałych głosów trąb trzecich aniołów, którzy mają jeszcze trąbić.